No dzisiaj na dzień dobry <laughs> mały quiz, zgadnij gdzie jestem. No więc ogłaszam, zobaczymy jaka będzie nagroda. Ale właśnie zgadnij gdzie jestem. Jestem w przeurokliwym miejscu, podpowiem, że w Polsce. Póki co nie gonię mnie tam gdzieś w świat na razie, ale w Polsce. Dzisiaj Was zabieram w Polskę właśnie z racji na jakiś tam minimalny czas feryjny. Lubię sobie właśnie zwiedzać Polskę w różnych miejscach takich urokliwych, po jakichś tam właśnie starych ryneczkach, na jakichś tam właśnie odkrywkach, manufakturach, zwał jak zwał. O, powoli się to tak zapowiada. Mam nadzieję, że gdzieś tam w napisach nie będzie żadnej podpowiedzi. Ale na takim właśnie ryneczku utknąwszy dzisiaj ze słowem. <laughs> Jak to jest, żeby nie dać się strącić? I to jest hasło wywoławcze dzisiejszej pogawędki, rozkminki. Jezus dzisiaj wjeżdża do swojej chaty rodzinnej, tam gdzie wszyscy go znali od dzieciaka, gdzie pelętał się jakby z innymi pewnie dzieciakami, z Józkiem tam w warsztacie, z Marią gdzieś chodzili pewnie do sąsiadów na przechadzki, gdziekolwiek tam indziej. No i wraca dzisiaj jako dorosły chłop i zaczyna tam się trochę mądrzyć, tak? Co jest nie w smak, ewidentnie nie w smak tym, którzy go słuchają. I tak ich zagotował, <laughs> jak powiedział zdań parę prawdy, że no biorą chłopa za miacho, tam gdzie jest urwisko, i z tego urwiska próbują go strącić. I teraz cały clue dzisiejszego tematu, choć nie mogę się teraz nie podzielić takim widokiem przezacnej restauracyjki, takiej niebieskiej, zobaczcie, kolor mi bardzo generalnie odpowiada, tak? No, ale idźmy dalej, zwiedzając różne ciekawe historie. Nie dał się strącić, czyli stanął na urwisku. Była przewaga z każdej strony, tak? I skąd on miał tyle siły, koleś, żeby przejść między nimi i się oddalić? Czym ich tak sparaliżował, że nie mogli go gdzieś tam tknąć? Ale historia, poczekajcie, muszę tu wejść, bo to jest... <laughs> Zobaczcie, jaka historia. Restauracja pod Złotym Aniołem. Nieźle, na bogato. Generalnie, poza tą dygresją aniołową, tak mnie dzisiaj prowadzi tutaj nieźle pan w swoim dobrodziejstwie, że tak już nieraz się zastanawiam, jak to jest stanąć na jakiejś krawędzi, gdzie próbują cię strącić opinią, jakąś nieakceptacją rodzinną, bo ktoś wybrał jak wybrał, czy ktoś ma takie czy inne wartości i nagle nie, cały establishment rodzinny gdzieś tam próbuje zepchnąć z takiej decyzji podjętej, z takiego wyboru, z takiego życia, z takiego wychowania dzieci. W pracy możesz być takim odludkiem, który właśnie jest co chwilę wyprowadzany na pewną krawędź. Nie tylko jeżeli chodzi o swój światopogląd, jakieś tam życie, ale po prostu co chwilę jest strącany. I teraz skąd mieć taką siłę, żeby przejść między tymi wszystkimi i nie dać się strącić?
Właśnie teraz przykleiło mi się do głowy wspomnienie, kiedy to kiedyś w Kutnie gadałem tak zwane kazanie dla dzieci i zrobiliśmy sobie taki mały manewr, że dzieciakom rozdałem takie cienkie, wysokie, prawosławne, patyczkowate świeczki. Mieli go sobie odpalić te swoje świeczuszki od paschału. Takiego dużego, co się tam pali, wiecie, ta duża świeczka przy chrztach, nie? Przeważnie, albo tam na pogrzebach, jak jeszcze zainstalują, żeby trochę poświeciło. Tak z przymrużeniem oka. I dzieciaki miały za zadanie, żeby sprzed ołtarza z tą zapaloną świeczką najpierw dojść, druga <laughs> konkurencja była dobiec jak najszybciej do chóru i z powrotem, i żeby ci światło nie zgasło, tak? No i dzieciaki tam jakby po pierwszych metrach już były wściekłe, że im gasło, więc co chwilę wracały, odpalały. Ale podnieśliśmy troszeczkę poprzeczkę, bo ja mówię, dobra, tak to jest łatwo. A spróbujmy teraz ustawić podwójny rząd i przez ten rząd w środku musisz przebiec z tą świeczką, a oni ci będą to zdmuchiwać, tak? I tak mi się teraz skojarzyło, że masz taki rządek, taka ścieżka zdrowia, jak to kiedyś było, że przechodzisz i wszyscy cię leją po prawej i lewej stronie i tam dociskają ile wlezie. I teraz jak przez taką ścieżkę zdrowia przejść i nie dać się strącić, tak? No, kiedyś jak łaziłem na jeszcze treningi Krav Magi, to był też taki przyjemny trening, kiedy to wszyscy stanęli obok siebie w pary, łokciami się tak zabarykadowali, a naszym zadaniem było wbiec jakby w te pary i jak najwięcej ich rozerwać gdzieś tam, żeby jak najwięcej z siebie siły ekspresji gdzieś tam wyładować. I dzisiaj nie koncentruję się na tym, skąd miał taką siłę zewnętrzną, żeby przejść i tych, którzy go chcieli strącić w różny sposób. Żeby po prostu powiedzieć, bez żadnej reakcji przechodzę, bo mam w sobie taką siłę i to jest skąd mieć taką siłę wewnętrzną, żeby nie dać się wyprowadzić z równowagi, żeby nie dać się strącić, żeby nie dać się upokorzyć, żeby nie dać się zwalcować. A w zasadzie to się nie wiąże z tym, że nie upadniesz na kolana, że cię gdzieś tam nie pogarbi, że ktoś cię nie zwymyśla, że ktoś cię nie upokorzy, tylko siła jest stąd, że wstajesz z kolan czy z podłogi i ze spokojem idziesz dalej, ale nie spokojem zewnętrznym, emocjonalnym, tylko spokojem wewnętrznym, że tutaj jest taki fundament, że ci nikt tego nie pokruszy. <laughs> I nawet jak staniesz na krawędzi i stoisz i tam się dzieje, nie? Jak widzisz przepaść, to a, zaraz polecę, nie? To już panika się włącza. A tu nie, a tu spokojnie. Stoisz sobie, balansujesz, no i co? No i co się stanie? Co im mogą zrobić? No co mogą zrobić? Niech ten tydzień będzie właśnie takim obserwowaniem siebie, czy panikuję, czy nie panikuję i stawienie się trochę w sytuacji Jezusa i pytanie Jego dzisiaj. Niech od dzisiaj będzie takie właśnie zapytanie: Jezus, skąd Ty miałeś siłę? Skąd Ty to miałeś? Nie? Że tak próbowali Cię strącić z każdej strony Próbowali cię za miacho, czyli poza życie społeczne, na taki margines życia społecznego powymiatać i potem po prostu w białych rękawiczkach strącić, tak? No to dzisiaj z tego właśnie przezacnego miejsca, quiz trwa dalej, gdzie jestem, no właśnie sobie oblukać tą sytuację. Pozdrawiam Was czule i serdecznie i błogosławię na tą przepiękną, zacną niedzielę. Aż dzwony zabiły. Niech Cię błogosławi, strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Pozdrawiam czule i w drogę.